dwudziestego drugiego stycznia w Dębowicy odbyło się spotkanie mieszkańców z przedstawicielami firmy Ceeres, która chciałaby w tej miejscowości wybudować biogazownię. Zapraszamy Państwa do obejrzenia relacji ze spotkania.
Mamy tutaj taki projekt, który będzie realizował technologię, która jest stosowana w Danii. I w Danii po, przez około dwadzieścia lat stosuje się taki rodzaj biogazowni, który my chcielibyśmy tutaj u Państwa między innymi też w kilku innych miejscowościach w Polsce wybudować. W, tej, w tych biogazowniach przerabia się odpady z różnego rodzaju i między innymi będziemy chcieli przerabiać tutaj odpady z zakładów mięsnych w Łukowie. To jest przykładowa biogazownia, która jest w tej technologii duńskiej zbudowana. To jest bardzo duża biogazownia. Ta, która miałaby tutaj powstać, mniej więcej wyglądałaby jak jedna trzecia, czyli z tych granatowych komór fermentacyjnych powstałaby u Państwa jedna. Ale tak, tak to wygląda. Jest tam hala, do której przywozi się substraty, są zbiorniki na, magazynowe na te substraty, czyli na ten między innymi odpady poubojowe, kiszonki, różnego rodzaju rzeczy, które później w zamkniętych, jak tutaj widać, zbiornikach są poddawane w pewnej temperaturze procesowi fermentacji i z tego powstaje tak zwany biogaz, który tam głównym składnikiem jest metan. Firma dysponuje kapitałem do zrealizowania tej inwestycji. Dysponujemy zespołem specjalistów w Polsce i za granicą i prowadzimy, to nie jest jedyny projekt, który prowadzimy w Polsce. U Państwa mamy też projekt w Działdowie, w Lipnie, w Kutnie, w Piotrkowie Trybunalskim. Jesteśmy członkiem z organiza- organizacji, które stowarzyszają producentów biogazu i producentów energii odnawialnej w Polsce. Jest ta działka u, u Państwa, na której, w którym miejscu planujemy zrealizować tą biogazownię. To jest trasa gazociągu, który będzie, nie wiem, to jakby to Państwu, Państwu tutaj przybliżyć jeszcze. To są dwie działki, one mają tam około dwa i pół hektara w tej chwili w sumie. Na tą lokalizację tam jest potrzebne około półtora hektara, nie więcej. Najbliższe zabudowania od tych działek oddalone są o kilometr. Technologia duńska tym się różni od tym, co do tej pory Państwo słyszeliście, co powstało w Polsce, że zbiorniki, w których odbywa się proces fermentacji, są szczelne. Więc nie pracujemy też na odpadach, na, na kiszonce z kukurydzy, która w większości biogazowni w Polsce jest stosowana.
Myślę, że powszechna obawa o zapach Właśnie w tym wypadku, w przypadku duńskiej technologii różni się tym od innych technologii, że to są bardzo szczelne zbiorniki i również jest zupełnie inaczej następuje wyładunek substratów, czyli to się wszystko zajmuje, znajduje w zamkniętych pomieszczeniach, co uniemożliwia z filtrami zapachów, co nie uniemożliwia jakby rozsiewanie się ewentualnych nieprzyjemnych zapachów dookoła. W Danii obok tych, tych instalacji, które tu Państwo widzieliście na zdjęciach, obok tych, obok, zaraz obok tych biogazowni stoją domy i y, ludzie mieszkają.
Mieszkają ludzie. Zastosowany będzie też filtr odorów i to będzie wożone specjalnymi, znaczy samochodami, które tam zamierzamy zakupić do tego, czyli zamkniętymi cysternami albo zamkniętymi kontenerami.
Jeżeli Państwo mówicie, że to jest takie bezzapachowe, bardzo dobre, że w pobliżu są budynki zamieszkania, zróbcie na miejscu w zakładach te biogazownie, będzie wszystko
Mięsnych. O, to ja tak chciałam powiedzieć.
Nie trzeba przysyłać, wozić na miejscu.
W Warszawie firma się mieści. Gręzówka jest pięknie.
Ale nie, u siebie. Jeżeli robicie...
Czy mogę zabrać głos?
Tam, gdzie ma pan Stokuła udziały, tam niech zakładajcie u niego.
Moje, moje nazwisko Mojsych.
A u nas cicho.
Jak nie wszyscy mnie nie znają, jestem byłym wieloletnim radnym.
Słuchajcie, słuchajcie pana Mojżesza.
Jak Państwo powiedzieli, to jest, przedstawiają firmę duńską, ceeres, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, która odpowiada za wszystko i za nic. I widzi tutaj swój prywatny interes na naszej, na budowie tej biogazowni. Po pierwsze, na, na, będzie miała profity z, z, na samej budowie, a po drugie na eksploatacji, na konserwacji i wymianie urządzeń, które będą się, wiadomo, zużywały. Dla nas będzie materiał pofermentacyjny, no między innymi zapach, ale o tym później, który zawiera związki biogenne, takie jak azot, potas, fosfor, a oprócz tego co jeszcze? Na pewno pół tablicy Mendelejewa. Dlatego, dlaczego? Dlatego, bo jest to uzależnione, co dostarczymy do fermentacji. Gdy będą to odpady organiczne, możemy się zgodzić, że to będzie nawóz. Ale w tym wypadku będą dowożone y, od zakładów mięsnych w Łukowie, jak również y, z miejskiej oczyszczalni ścieków w Łukowie, z tak zwanych osadników, A tam są przeróżna, a tam jest przecież przeróżna chemia, a także tłuszcze, włosy, które mogą przetrwać w ziemi nawet setki lat. No wiadomo.
Z oczyszczalni nie bierzemy.
Myślę, że pan odmalował negatywny obraz wystarczająco.
Nie, nie bierzemy z oczyszczalni ścieków.
Później, a później trafią
Pani da dokończyć.
Proszę dać dokończyć.
jako super, jako super nawóz na nasze pola.
Nie przerywać.
Odpady pofermentacyjne będą też przenikliwie śmierdziały. Roz, będą rozwożone po całej okolicy, umilą nam zapach na naszych posesjach, jak i w naszych domach. Z czasem na nasz teren ściągną duże ilości ptactwa, które będą żerowały na odpadkach pofermentacyjnych, ale i nie tylko. Będą też niszczyły nasze plony i uprawy rolne. Wiemy wszyscy, że biogazownia jest budowana, zresztą Państwo przyznali, dla zakładów mięsnych w Łukowie. To jest, <clears throat> jeśli jest to tak ekologiczne i nieuciążliwe dla mieszkańców, to niech właściciel zakładów mięsnych wybuduje sobie w Gręzówce, na swoim przydomowym lotnisku, a nie u nas.
Brawo!
Dobrze, że mamy dobrego gospodarza, naszego wójta, pana Wolińskiego, który potrafi słuchać głosu ludzi. I myślę, że na pewno nie podpisze zgody na lokalizację biogazowni na naszym terenie.
Brawo!
Nie jesteśmy w żaden sposób powiązani z zakładem w Łukowie Mięsnym. Budujemy zakład biogazowy.
Pani prezes powiedziała sama.
To nawet i z zachodu będą przywozić pewno, kiedy
Odpady
A ta nitka gazowa gdzie ma iść? Do kogo?
To i zachód będzie przywozić.
Budujemy biogazownię, budujemy dla siebie, a nie dla Łukowa.
Tak.
Będziemy wykorzystywać.
Po co ciemnotę wcisnąć?
Będziemy wykorzystywać.
Pani myśli, że nasi to są ludzie, nie, nie
Czyli dla celulosy budujemy.
słuchać, nic nie wiedzą.
Gdzie, gdzie wy
Żebyśmy ustalili taki sam porządek, jak był na początku, czyli jeśli ktoś ma coś do powiedzenia, to proszę wstać i powiedzieć.
Może odpowiemy tutaj część
A nie krzyczeć.
Próbujemy odpowiedzieć na, na
tego. Po pierwsze, nie bierzemy z oczyszczalni ścieków z Łukowa. Po, y, wracając do Łukowa, w, w, y, odpady z oczyszczalni ścieków w tej chwili wędrują na państwa pola w okolicy bez przerabiania żadnego, po kompostowaniu.
Czyli Cała ta, cała ta tablica wspomniał, są na polach.
Czyli ta tablica Mendelejewa, o której pan mówił, znajduje się na polach.
Ale to państwa argumenty w ogóle wykreślone są.
Spokój.
Ta inwestycja, którą chcecie przeprowadzić tutaj, w pierwszej, w pierwszej wersji miała być przeprowadzona w Świdrach. Nie? Pytanie, dlaczego tam nie została ona wykonana?
Już wyjaśniam.
Bo według tego, co wyczytałem, to podaliście taką y, motywację, że przepisy są niedostosowane do tego, nie? Czyli, czyli co, co, co się zmieniło w tym momencie w, w sprawie
Już wyjaśniam. Pro, pro, proszę.
Zmienia się bardzo dużo, jak chodzi o przepisy.
przepisów, że, że raptem, ale to była chwila, nie? Tam było wszystko przygotowane i żeście się wycofali, bo, bo co?
Mieliśmy brać właśnie z... Mieliśmy brać osady z oczyszczalni ścieków miejskiej i mieliśmy w zamian za to od, wydzierżawić działkę, która należy do Przedsiębiorstwa Usług Infrastruktury Komunalnej, chyba tak się nazywa, w Łukowie. I w momencie, gdy zmieniły się przepisy i okazało się, że nie możemy brać osa- tego osadu, o którym pan mówił, z oczyszczalni ścieków i przetwarzać w biogazowni, spółka zrezygnowała z, z możliwości wydzierżawienia nam za pieniądze terenu, bo to nie było żadne przekazanie, tylko mieliśmy z nimi podpisać umowę dzierżawy. W związku z tym dlatego zrezygnowaliśmy z tamtej lokalizacji, no bo właściciel działki nie zgadzał się na to, żebyśmy tam zbudowali.
O wyjaśnienie przyczyn nieudanej inwestycji w Świdrach zapytaliśmy zastępcę burmistrza Marcina Mateńko. Dlaczego nie wyszła inwestycja w Łukowie?
Ja osobiście ubolewam nad tym, że taka inwestycja nie doszła do skutku w Łukowie. Firma Ceeres zaniechała działań inwestycyjnych w związku z tym, iż w Sejmie przedłużają się prace nad ustawą o odnawialnych źródłach energii, a to powoduje, że inwestor, który chce kilkadziesiąt milionów złotych zainwestować, nie ma pewności, w jakim kierunku w przyszłości będą się kwestie związane z energetyką odnawialną rozwijały, nie wie, jaka dokładnie będzie wartość certyfikatów, tak zwanych zielonych certyfikatów. Na przeszkodzie stoi właśnie ta kwestia. My na przykład w Łukowie chcieliśmy, żeby biogazownia, która zostanie wybudowana przy ulicy Świderskiej, odbierała pewne substraty z naszej oczyszczalni ścieków łukowskiej i to było dla nas też kluczowe, a fakt, że nie ma takiej ustawy, która by precyzowała kwestie z tym związane, okazał się taką przeszkodą nie do przejścia, inwestor zrezygnował.
Obawy dotyczące biogazowni wyraził podczas spotkania wójt gminy Trzebieszów Krzysztof Woliński.
Tereny wiejskie się wyludniają, a u nas dzięki temu ludzie wracają z Łukowa i tutaj budują domy. No i teraz jakbyśmy tak sobie zafundowali przede wszystkim ten transport, który będzie tu skręcał właśnie przy tej szkole. Tu jeszcze mamy zrobioną rekreację i będziemy sobie siedzieć przy grillu, a tutaj, dajmy na to, będzie stłuczka i ta beczka pęknie. No i co wtedy? Kto to usunie? Straż pożarna posypie popiołem czy, czy, czy jakimś środkiem? Także e, Sytuacja, prawda, jest taka, że my planu zagospodarowania jako takiego nie mamy i y, takie lokalizacje się robi na zasadzie decyzji lokalizacyjnej. No i tu firma poszła dalej, minęła jak gdyby gminę i zaczęła od...
Nie, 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 to nie jest tak.
Y,
To nie jest prawda.
Taka jest procedura. Najpierw musimy...
no ja w, y, trzydziestego grudnia, kiedy była sesja Rady Gminy, dostałem pocztę i właśnie dostałem to obwieszczenie o tym, że y, od dyrektora y, ochrony środowiska z Lublina, że jest, że jest postępowanie prowadzone w zakresie y, tego raportu oddziaływania na środowisko, które opracowują no, tam no właśnie fachowcy. Od razu to przekazałem pani radnej, żeby zapoznała o tym, poinformowała mieszkańców. No i po to tutaj jesteśmy, żebyście się wypowiedzieli, co o tym myślicie.
W żadnym wypadku.
I no już widzę, że decyzja jest jedna, że nikt się na to nie zgadza.
trzydziestego pierwszego stycznia prezes firmy Anna Banaś wysłała do urzędu gminy list, w którym chciała wyjaśnić to, czego nie zdołała zrobić podczas spotkania. W jednym z akapitów czytamy: Zgodnie z przepisami pierwszym krokiem dla takiej inwestycji jak biogazownia jest uzyskanie decyzji środowiskowej, którą w tym przypadku wydaje Rejonowa Dyrekcja Ochrony Środowiska w Lublinie. Kolejnym krokiem jest uzyskanie decyzji o warunkach zabudowy, następnie zaś pozwolenia na budowę. Wniosek o decyzję środowiskową złożyliśmy dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. Do końca dwa tysiące trzynastego roku trwało uzupełnianie dokumentów na żądanie Rejonowej Dyrekcji Ochrony Środowiska. Spotkanie z państwem zostało zorganizowane w momencie, gdy Rejonowa Dyrekcja Ochrony Środowiska rozpoczęła rozpatrywanie naszego wniosku, czyli w momencie, gdy rozpoczęła się dopiero procedura administracyjna. Żeby pokazać skalę sprzeciwu, sołtys Dębowicy Elżbieta Grochowska zebrała podpisy mieszkańców.
Nie jest nas tutaj tyle, ile mieszka w miejscowości, ale ja zadałam sobie odrobinę trudu i po prostu poprosiłam mieszkańców, napisaliśmy petycję.
Referendum.
Nie.
Taki no referendum.
<laughs> Taką petycję po prostu, pod którą mieszkańcy się podpisali. Podpisało się z naszej miejscowości trzysta dziewięć osób. To jest bardzo dużo.
Na ilu?
To tylko z, na, z naszej miejscowości, a gdzie jeszcze?
Trudno mi powiedzieć, ale myślę, że niewiele, może trzy cztery rodziny się nie podpisały.
A druga połowa w górach.
Reszt, z sąsiednich wsi również, z tych okolic, przez które miałyby przejeżdżać te samochody z tymi odpadami, również z Sulejów, z Karwacza, z sąsiedniej Murzyny, tu z graniczącej z nami, tutaj z Szaniaw, Matys też mieszkańcy się podpisali.
Ale, ale chcę powiedzieć, ale dzisiaj Państwo przecież te odpady jeżdżą koło Was tak samo w tej chwili. Większość ludzi akceptuje na polach te odpady, które dzisiaj zakłady produkują. To po pierwsze. Po drugie, jak powstanie biogazownia, to nagle nie powstanie jakimś cudem dużo więcej odpadów. Tylko te odpady, które dzisiaj tam powstają, zostaną zagospodarowane w sposób y, cywilizowany, w sposób, który pozwala na utylizację tych odpadów bez uciążliwości dla okolicznych mieszkańców. Biogazowni w Polsce jest trzydzieści sześć.
W tej chwili działających. O uciążliwości słyszy się jednej, Liszkowa, które już faktycznie było bardzo uciążliwe i to, co pan czyta, to my te opinie też znamy.
Taki
Samo Liszkowo zostało w związku z tym zamknięte i z tego, co wiem, zupełnie zmodernizowane.
wymodernizowane.
I z tych trzydziestu sześciu, chcę powiedzieć tak, jesteśmy, naszym zdaniem jesteśmy wyjątkowi, chociaż to państwu się może wydawać nie dziwne albo nieprawdopodobne, natomiast po to rozmawiamy o technologii duńskiej i dlatego korzystamy, chcemy skorzystać z wzorców duńskich, z technologii duńskiej, z ekspertów duńskich, z ich projektów, żeby się sytuacja taka jak gdzieś tam nie powtórzyła. I wiemy, że to nie jest, to nie są żadne mrzonki, to nie jest żadna, żadne opowieści i bajki, tak jak pan mówi, że tu z internetu ściągnięte, ale to jest fakt rzeczywisty, że, że duński, duński, duński technolog, który dla nas to przygotowuje, jego firma od dwudziestu lat buduje biogazownię w Danii. Nie, nie po to ktoś chce wydać osiemnaście milionów złotych, żeby wypuszczał gaz w powietrze, żeby wam smrodził.
Karta do całego biogazowni znajduje się do wglądu u pana wójta. Jest opisane, ile odpadów w tej chwili, jakich, od kogo, jaki mają kod te odpady, jak, jak wyglądają zbiorniki, bo to nie jest tak, że my pokazujemy to na obrazkach, a wybudujemy jakiś tylko dół w ziemi.
Jaki?
Wszystko jest opisane w dokumentach, które idą przez wszystkie urzędy, w tej chwili na przykład Rejonową Dyrekcję Ochrony Środowiska w Lublinie, przez Sanepid Lubelski, przez państwa tutaj w Trzebieszowie urzędy, urząd. Także wszystko to jest opisane.
Proszę nam pozwolić dokończyć.
To nie jest tak, że, że przyjeżdżamy tutaj z jakimiś obrazkami, państwu pokazujemy, a zrobimy to, co nam się podoba i to, co jest tanie i to, co żeby nam się opłacało. Mamy jakieś założenia. Te założenia są wszystkie opisane. Opisane jest, ile odpadów, ile pochodzi z zakładów mięsnych. Planowane jest czterdzieści tysięcy ton w ciągu roku. Rocznie! Rocznie!
Żeby lokalizacja biogazowni miała sens, to musi być źródło e, substratów, czyli tego, co się utylizuje. Czyli musi być jakiś odpad.
Koło Stokłosy zakładu.
Taki, taki musi być najpierw jakiś odpad. Po drugie, e, jeżeli e, to nie jest, to nie jest wysypisko śmieci, które państwo myślicie, że niezależnie od tego, co tam się wrzuci jak do gara, to i tak coś z tego wyjdzie. To jest bardzo precyzyjna, bardzo precyzyjna technologia, która nie pozwala na to, żeby zmieniać te, ten substrat, który przychodzi do biogazowni, ze względu na to, że bakterie, bio, które to wytwarzają ten gaz, muszą mieć bardzo stabilne środowisko. To jest, to jest bardzo, to jest bardzo y, technologicznie zaawansowany projekt. Trzeba na, y, myślę, że to dla nikogo nie jest tajemnicą, że my to robimy dla pieniędzy, bo my to oczywiście robimy dla pieniędzy.
Na swoim podwórku.
Ale chcę powiedzieć tak, że gminy, które mają y, przedsiębiorstwa takie jak nasze, mają przecież z tego tytułu profity. Że jeżeli u państwa, jeżeli u państwa z budżetu gminy korzysta dwie, trzy osoby, to będę bardzo zdziwiona.
No to niech się pani nie dziwi.
Żeby nas przekonać, proszę panią, to trzeba nas wszystkich zebrać i tam, gdzie macie tam to biogazownię, zawieźć i pokazać, czy to rzeczywiście tak jest.
Zawieźć do...
A inaczej
Bardzo proszę się tu, bardzo się tu proszę wpisywać na listę.
Ale nie do Danii, bo tam nas A ja wam jeszcze Świdrów wozili na własny koszt do biogazowni do Danii, prawda? Pani powiedziała. Tak? No jakoś to nie przekonaliście mieszkańców Świdrów, żeby ta biogazownia powstała.
Ale proszę pana, mieszkańcy Świdrów nawet nie mieli okazji zaprotestować, ponieważ, jak wspominałam,
Mieli okazję. Mieli, mieli, to nie pani nie... To jest kłamstwo. Kłamstwo.
nie mieli administracyjnie, nie złożyli żadnego pisma do urzędu.
Przepraszam, ja jeszcze, jeszcze jedno zdanie. Sprawa zaczęła się z tego...
I ci mieszkańcy, przepraszam, którzy ze Świdrów byli w biogazowni w Danii, na spotkaniu przyznali, że nic tam nie śmierdziało.
W dwa tysiące dwunastym roku przedstawiciele Urzędu Miasta byli w Danii. Co tam zobaczyli?
Byliśmy w Danii, widzieliśmy biogazownię. Było to związane z planami inwestycyjnymi firmy Ceeres, która chciała stworzyć, wybudować taką biogazownię w Łukowie na składowisku odpadów przy ulicy Świderskiej. Te biogazownie, które firma Ceeres chciała zlokalizować w Łukowie i które widzieliśmy w Danii, są to biogazownie budowane w czystej technologii, z filtrami odorów. Są to bardzo nowoczesne i bezpieczne biogazownie.
Takie proste pytanie. Co było czuć?
Powiem tak, bo jestem świadomy tego, że temat biogazowni może budzić kontrowersje i są w Polsce takie miejsca, gdzie powstały biogazownie, ale chciałbym zwrócić uwagę, że są to biogazownie w innej technologii budowane niż te, które firma Ceeres chciała budować w Łukowie. Trzeba rozróżnić biogazownie w technologii niemieckiej od technologii skandynawskich. Te biogazownie, o których rozmawialiśmy w kontekście Łukowa, były to technologie czyste, ekologiczne, bezzapachowe i o takiej, i o takiej biogazowni rozmawialiśmy w kontekście wybudowania jej w Łukowie.
I w Danii, jak daleko od biogazowni było widać jakiekolwiek zabudowania?
W odległości myślę, że stu do dwustu metrów od biogazowni zlokalizowane były osiedla domków jednorodzinnych i one normalnie tam funkcjonowały, egzystowały. Place zabaw dla dzieci w pobliżu też widziałem, także mogę, mogę to potwierdzić.
Mieszkańcy myślę, że, że, że poprzez, poprzez petycję, poprzez podpisy w ramach petycji i biorąc udział w tym, w tym spotkaniu, w tych negocjacjach społecznych, wyrażamy sprzeciw formalny, nieformalny i każdy jak, jaki i prawny, i prawny, i wszelkich starań myślę, że dopełnimy, aby ta inwestycja nie powstała. Pani mówiła tutaj o tym, że my, że my nie będziemy mieli profitów jaka gmina. Pani w tej chwili, bez pani nam się żyje dobrze. I jeśli pani zrealizuje, wcale nie chcemy, wcale nie chcemy podwyższenia stopy życiowej w związku z realizacją tego przedsięwzięcia, a mało tego, to przedsięwzięcie przyczyni się do tego, że ta miejscowość, ta miejscowość nie będzie się rozwijać. Po pierwsze, nikt nie zechce zagospodarować tutaj, nikt nie będzie chciał się budować. Po drugie, po drugie, spadną ceny gruntów zdecydowanie. Część gruntów będzie wyjęta w planie zagospodarowania przestrzennego, bo, bo, bo takie powstanie będzie strefa buforowa, w związku z tym te, te grunty zdecydowanie stracą na, na wartości.
Dziękujemy, nie, dziękujemy, odjeżdżamy i koniec.
Sprawy, sprawy proceduralne, sprawy proceduralne.
No, jaki problem no? Co tu dyskutować? Nie chcemy i dziękujemy, nie? To pod, na podwórku jak ktoś nie, przychodzi, nie chcieli, to wypadł gościu, nie? Nie ma się. No.
A nie nasz
A zresztą o czym my tu dyskutujemy?
O wszystkich działach.
Nie zgadzamy się, dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia i szukajcie problemu.
Po bardzo burzliwej dyskusji zapytaliśmy o komentarz wójta.
Dębowica to już jest taka dzielnica Łukowa, bo tu rolnictwa już nie ma, tutaj nikt nie hoduje krów, ani, ani trzody chlewnej. Każdy sobie chce żyć w dobrych warunkach. No i tutaj taki prezent, to absolutnie jest to niemożliwe i no i myślę, że będzie wszystko robić, żeby tego nie było. No i firma, jak widać, zaczęła działania z drugiej strony, czyli przez województwo. No i zaczęła mnie straszyć, że wojewoda mnie zmusi do podpisania jakiejś decyzji lokalizacyjnej, co jest oczywiście niemożliwe. Wojewoda nie jest w stanie mnie tutaj niczym zmusić. Tutaj mieszkańcy decydują i z trzydziestego grudnia dostałem informację na piśmie, że od, od Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska, że rozpoczyna się procedura. Natychmiast zawiadomiłem panią sołtys, żeby Zapytała się mieszkańców, bo być może, że są zainteresowani. Przecież nie będę decydował sam.
Gdyby do inwestycji jednak doszło, jakie byłyby korzyści dla gminy?
Dla gminy to będą, byłyby konkretnie korzyści z podatku od nieruchomości i podatku, mamy udział w podatku dochodowym, ale w naszym przypadku to nie jest ważne, gmina ma dobrą kondycję finansową, nie mamy żadnego długu, mamy duże dochody, mamy duży zakład mięsny, Wierzejki, mamy dużo przedsiębiorców, transport międzynarodowy i generalnie przywożą pracowników z Łukowa i z Międzyrzeca do zakładów na, na naszej, w naszej gminie. W samej Dębowicy jest bardzo ekologiczny zakład obuwniczy N I K, który zatrudnia dużo osób i yy, nam to wystarcza, nie mamy problemu z bezrobociem. Także tutaj stworzenie dla kogoś miejsc pracy, no to a z utrudnienie mieszkańcom życia to jest bez sensu.
Czy inwestorzy mówili coś na temat właśnie ewentualnych zatrudnień, o jakiejś liczbie?
Ja, ja na ten temat nie chciałem słuchać, bo jak powiedziałem, my wozimy ludzi do, do, do Wierzejek, przyjeżdżają busy i wożą ludzi. Także do kogo mają zatrudnić? No nie ma, nie ma y, ludzi do pracy, że tak powiem. Wszyscy są zatrudnieni.
Czyli nie ma bezrobocia w...
Nie ma bezrobocia.
E, jaka będzie ostateczna decyzja?
No oczywiście nie będzie lokalizacji. Nie, ja na pewno nie podpiszę lokalizacji biogazowni na terenie Dębowicy Drużyny i tutaj Chrzania. Także absolutnie jednoznaczna.
Właściciel działki, na której firma Ceeres planuje budowanie biogazowni, również udzielił nam komentarza. Wiosną dwa tysiące trzynastego roku agent Biura Nieruchomości, działając z ramienia firmy Ceeres, zwrócił się do mnie z propozycją kupna mojego pola. To oni mnie znaleźli, a nie odwrotnie. Zaproponowali mi bardzo atrakcyjną cenę za działkę o ziemi niskiej klasy. Po długich namysłach zdecydowałem się ją sprzedać, mając na uwadze fakt, że mieszkańcy mojej miejscowości, ja również mieszkam w Dębowicy, jak i wójt gminy mogą się na inwestycje nie zgodzić. Nie oceniam stanowiska protestujących. Nikt z nas bowiem nie wie, jak działa biogazownia wykonana w technologii duńskiej. Podejmując decyzję, wziąłem pod uwagę fakt, że moja działka mieści się za lasem, który stanowiłby naturalną barierę dla ewentualnych przykrych zapachów. Uważam, że w kraju demokratycznym każdy ma prawo wyrazić swoje niezadowolenie, jak też dezaprobatę na taką inwestycję poprzez protesty. Jeżeli przepisy prawne, jak też wola mieszkańców nie zezwolą firmie na inwestycje, ja osobiście nie będę miał o to żadnych pretensji. Ale żeby się o tym dowiedzieć, trzeba było najpierw podjąć taką decyzję. Temat biogazowni wzbudza wiele emocji. Tak było i w Dębowicy. Jeżeli sprawa będzie miała ciąg dalszy, na pewno Państwa o tym poinformujemy.